Dzisiaj z Kamilem jedziemy pociągiem. Tak, to jest wstęp ze starego filmu z tej gry. Jak widzicie, tam siedzi Kamil. No nie udało nam się, żebyśmy siedzieli koło siebie.
Ale to jest jakimś job dwa tysiące piętnasty job jeden dwa trzy.
Co? O nie! Jakiś, jakiś typek z dwa tysiące piętnastego ze mną siedzi.
A ze mną nikt.
<laughs> Bo sobą nikt nie siedzi. O!
Idę do domu.
Ja też.
Nowi rodzice.
Nie, to, to jest nasza babcia i dziadek mózgu.
A, zapomniałem.
Jestem tak podekscytowany. To jest Anastazja, a nie on. I mają nowy dom.
A ja chcę wspiąć się po róże.
Widzisz, babcia, dziadek, a nie nasi rodzice zastępci.
Mm, ta babcia jest chyba chora.
Dotarliśmy w końcu. E. No myślałem, że u ciebie to jest odwrócone.
Co?
A czemu niby babcia jest chora?
Pa, bo ona ma y, ospę.
Czemu ma niby ospę? Skąd masz takie przypuszczenia, że babcia ma ospę?
Nie, ja idę na górę.
No ale ja też. Aha, jest zablokowane.
Ja wycho... Ej, zablokowane. No to okej. Ja siadam na najlepszym... Ej, siadam obok siebie, Grześ?
No, tylko że wszystko jest zablokowane poza choinką.
Ej.
E, co to? Chodź, idziemy usiąść na stole.
Można?
No. Gdzie trzeba stać? Chodź koło mnie.
Ej, cały dom jest... Uciekamy!
Run. Chodź, tu. To są pewnie nasze łóżka.
Nie, ja tutaj nie śpię. A, ja i wchodzę do... A, nie da się do szafy.
To jest kibelek. No chodź. Cały dom chyba zwiedziliśmy.
Nie, jeszcze tam na dole. Jest tutaj jedno miejsce.
To jest zablokowane.
A gdzie jest piwnica?
Piwnicy nie mieliśmy. Chodź, usiądźmy sobie na krześle. I poczekajmy, aż będzie jedzenie.
Ja sobie siadam na kanapie.
Łakomczuchy bez poduchy. Dawaj talerze. Maja. Kocham to. Ładny agresji. Albo to Maja jest agresyw.
Przecież ja używam do tego bardzo dużo agresji, żeby te talerze dostać.
Co?
No to jak ma być zero agresji? Aaaa!
Dawaj talerze. Czemu tam było przekierowanie na kibel? Bro.
<laughs> Przekierowanie na kibel. Tu.
Dobra. Ale dla nas już są. Kamil, chodź, siedź.
Tu.
Chodź koło mnie.
A, usiadłem. Ale na stole. Ej. Stoję na stole.
No nic się nie nauczył kultury, nie chodzi się na stole, ty! No Kamil, chodź koło mnie. O, dzień dobry. Dziadek. Czy możemy zbudować śnieżyka? A bałwana? No wyjść nie mogę! Matko jedyna Rusek! Albo nie wiem, Ukrainiec, Białoruś! O, można uciec. Nara! Kamil, chodź, uciekamy. Ten Rusek z nami biegnie. Aha, to jest zablokowane. To raczej nie uciekniemy. No przestańcie za mną chodzić, bejkonki! Kiełbasy jakieś. No ja uciekam.
Mikołaj walnął.
Co? Jaki Mikołaj walnął?
O, mam, mam ulepić bałwana.
No.
Coś mała ta głowa.
Co, ciekawe jak wygląda nad bałwan. Ej, dziadek, jesteś podobny. Wzorowaliśmy się na tobie. Dziadku.
A gdzie babcia? Zobacz.
No babcia za oknem! Babka! Babka, otwieraj, zimno nam! Babka! Otwieraj do! Babka! Babka, otwieraj! Babka, no! Zimno nam! Czekaj.
Hej.
Hej, patrz, tańczę! Tańczy, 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 kapibara. Chodź. Chodź. Chodź, Kamil, koło mnie. Tańczy, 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 kapibara. Kapibara, tańczy, tańczy. Nie, no, nie działa. Nie działa więcej. Kamil, po co ten mikrofon wyłączasz? No przestań. Jam.
Jemy. Ale co mamy jeść?
Dajcie tą kolację. A, marchewki. A ja, dla mnie good. Czas na trzy, czas na deser.
Ja mam pizzę.
O, pizzę.
A my mamy jeść takie fast foody. Jak on je takie zdrowe rzeczy.
Co?
Pizza jest zdrowa, nie? Zdrowe są warzywa i owoce.
Kamil, nie wprowadzaj ludzi w błąd. Poza tym truskawki są dobre. Co ty masz do truskawek?
Pizza!
Pizzę mam. Dawaj pizzę. Mm.
No. A ciasto? Dajcie mi ciasto.
Mm. Ciasto mam.
Nie wiem, pizzę. Ej, kom...
Nie jest deser, jest zepsuty. Co? Eee!
<laughs> Tu.
Chociaż marchewka mi została.
A mi, a mi, a mi zostało wszystko poza marchewką. No ciasto mi zostało, ja z ciastem będę chodził. Ciasto jest na później.
A mia marchewka.
Nie mogę doczekać się jutra. Ja też się nie mogę doczekać jutra.
Super.
Chodź Mikołaja i przytulić go. Czas spać. Dobranoc. Nie dobranoc.
Dobry.
Dziadek, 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 dziadek.
Dziadek, tak, tak, tak.
Otwórz pokój, bo zimno. Twój pokój jest na drugim piętrze. My z Kamilem to wiemy. Chodź, Kamil, uciekamy. Kamilowi się rzeczy za Robuxy ciągle włączają.
Nie. Ja idę do sypialni.
Moje łóżko.
Dziadka. Ej, szybko do łóżka!
Moje łóżko będzie zielone. Twoje, Kamil, nie będzie różowe. Nie, niebieskie, dawaj. Musisz podejść do poduszki. Podejdź do poduszki!
Śpię.
Wszyscy śpią.
Jedna osoba nie spała.
No to jej problem. Dobranoc wszystkim. Nie włączaj! Głośności, głośność jest dla bambików. Babka otwiera. Nie mam zielonego pojęcia. Ej, ej, bo spółki, ej. Ej, grubasy, bo tu jest okno. Nie chcę psuć zabawy, ale tu jest okno.
Ej.
Sprawdźmy na zewnątrz, to wyskakujemy! Czy wy na serio przez drzwi wychodzicie? Przez drzwi trzeba? Tak. Eee, run! Biegniemy, Kamil!
U, wywaliłem się ze schodów.
Aaaa. Ciemno jest. Nic nie widać. <gasps> Worek z prezentami!
Czekaj, ja nie wyszłem.
Ej, święty Mikołaj się rozbombił z Rudolfem!
<laughs> Gdzie?
Święty! Wszystko okej? Ej, tam, bo tam jest dwóch Rudolfów. Rudolf Macrona!
Mikołaj! Gdzie jesteś?
O, przecież sam tytuł tej gry to gdzie jest Mikołaj?
Święcie Świętego Mikołaja na dachu się rozbombiły z Rudolfami.
O, mag, oh my god. To przecież Świętego Mikołaja sanie.
Chodźmy na dach, żeby zobaczyć Mikołaja. Liftnę cię na dach. Po tobie.
Ja wchodzę na dach. A.
Ale tego drewnianego kija wcześniej nie było, wy grubasy. Wy tam go podłożyliście, to nie fajne jest. Nie lubimy was. Patrz, tu leżą deski. Z tych się drabiny buduje. Tak, właśnie dostaniecie poradnik, jak zbudować tą drab- drabinę. Najpierw musicie poczekać na święta. Obudzić się o trzeciej w nocy. Zobaczyć, że Mikołaj wam się rozwalił. Na dachu. I zbierać, patrzcie. No musi, jeśli nie ma... I zbierać takie kijki z jakimiś losowymi lodziami. I, no i jak macie, jak będziecie mieli to już zbudowane. Nieprawda, nieładna drabina. Nara. Rudolf! Rudolf! Dobra, Rudolf, jesteś jedynym świadkiem. Co tu się stało?
A, wpadłem do komina!
Kamil, na serio?
<laughs> Tak!
Co wy robicie w kominie?
X D. Ja do komina wlazłem.
To może w kominie święty Mikołaj.
Ej, no właśnie, święty Mikołaj wchodzi przez komin, w kominie jest.
Co się stało temu Rudolfowi w ogon? Um, cześć, Goplu, Pug. No ale to są, tu jest dwóch Rudolfów! Halo!
Ej, ja chodzę po...
Święty Mikołaj został porwany przez złego elfa. Tym elfem był Grinch, taki spoiler. Ja nara, ja idę od was, jesteście dziwni.
Ja idę od was.
Nara! Tam jest dwóch Rudolfów, to, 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 to jest, to jest jak, to jest jakaś z, em, zmowa. To jest jakaś zmowa Grincha z Rudolfem. I Grinch to jest ten drugi Rudolf. A ja z ciastem tu jestem. Dziękujemy za pomoc. No dobra, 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 tylko dajcie jakiś dodatkowy prezencik, nie wiem. Robuxy?
Tak. Za odnalezienie świętego Mikołaja sto, nie, tysiąc robuxów.
Świętego Mikołaja! No i to by było dużo. Chodź, Kamil, gdzie ty jesteś?
Ej, tam ktoś uderza świętego Mikołaja, widać cień.
Gdzie niby?
A ja nie pamiętam tej drogi. Jak jechaliśmy do dziadków, to tej drogi jeszcze nie było. Bambiki, nie natuś. Mhm. Tutaj trop się urywa i będziemy budować iglo. Spoiler. A skąd my to wiemy, Kamil? Skąd my to wiemy?
Ja nie wiedziałem tego.
A wiemy to skąd, że graliśmy w to i na tym iglo się nam zarwał odcinek. Czy tam musieliśmy... Czy tam to był koniec? Nie pamiętam! I dla was specjalnie stworzyliśmy z Kamilem specjalną playlistę święta. A więc wejdźcie na mój kanał, kliknijcie w playlist i tam będą moje wszystkie świąteczne odcinki z maratonów.
Ej! Wstaje dzień, jest! Ale się tego nie zobaczyliśmy.
Nie nastał jeszcze dzień.
Ma, ma być noc.
Ale nie nastał dzień mózgu, jest, jest, jest czarna noc. O, idziemy, chodźcie. To... Matko jedyna, wybuch! Czekaj! Co to było? Co to było? Biegać!
Bum bum prezenty, walo!
Pomocy!
Bum bum prezenty!
A, uciekać wszyscy.
Gonią mnie bum bum prezenty!
Normalna gwiazdka. Normalna moja i Kamila gwiazdka.
A, gonią mnie bum bum prezenty!
Le lecą na nas prezenty z bombą.
Bum bum prezenty!
Na pomoc.
Zostawcie mnie!
Cały ten las jest w tych czerwonych. Ej, bo tu jeszcze się robią to czerwone. O nie. Nieładnie. Trzeba tego unikać. Ej, bo ktoś dostał. Z bombą prezenta.
Jeszcze ani razu.
Ale ktoś dostał.
Ej, nie pojawia się to na płocie!
Kamil Big Brain. To na płot wyleciało. No i patrzcie, co jest dzień. Znaczy noc.
Bo tym razem ja mówię, nie spada na płot. <laughs> Wpada na płot.
Wciąż żyje! To cud! No my, my żyjemy i to nie jest cud, ale że ty żyjesz, to jest cud już. Zazwyczaj randomy to umierają w jedną dziesiątą sekundy. No chyba, że to jest ta Maja, bo ona ma Robuxy, to ona pewnie nigdy nie umrze. Bo za Robuxy to ona nie wiem, ona kupi pięćset milionów M tych ciast i dam dwa. Ale ktoś na serio mocno oberwał, ta babka mocno oberwała. Ja mam tort, a wy nie. Ale beka.
A dlaczego ja zjadłem? Ja bym chciał sobie zostawić to wszystko.
Dobra, chodź.
O, chyba tu będziemy budować. Ej, tu jest latarka. Latarka z dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie, to jest bateria. A nie, to jest kłoda. No dalej się da iść. Ale to myślę, że tylko po te kłody. Tak, my chcemy ognisko rozpalić jak w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy. Ej, w ogóle mega... Te randomy to mega dużo przeżyły już.
Ja jeszcze wziąć kijaszek tum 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 sahura.
Ale się nie da.
Spadaj. Grześ.
No ale się nie da, gościu, nie da się wziąć tego kija. Jeszcze. Widzisz, będziemy budować iglo. Tamta baba skakała na kijku.
Czego szukamy?
Bierzemy śnieg. Potem będziemy patyki brać. Albo...
A jak się bierze?
Dobra, ty Kamil po prostu stój. Sobie do iglu naszego wchodź. I teraz...
Mam śnieg.
No. Już nie ma. Ej, wow, nasze iglo mega fajnie wygląda. Normalnie w prawdziwym życiu to by się całe nam na łeb zarwało. Albo się całe rozwaliło. Rozwal się, iglo! Rozwal się ty, kiełbasko. Ej, bo, ej, a myślisz, że ta babcia i dziadek się nami nie przejmują, gdzie my jesteśmy?
Ja bym wracał.
Pieszków nadal się nie da wziąć. Trzeba się po prostu dobrze bawić, Kamil. I tu gra się zlagowała. I nie ma więcej tych. Rzeczy. O, zimno mi. Kamil, wow, zimno ci? Mi też jest zimno. Polecam wziąć na to A P A P na ból pupy. E, pięćdziesiąt procent taniej teraz, specjalnie na Wielkanoc. Wcale nie tak, że są święta.
Tutaj są patyki.
Istnieje wielkich małych drzew. Okej, włóżmy trochę kłodów do ognia i zrobimy takie fajne ognisko, które się będzie paliło i nas podpali.
Tutaj na końcu mapy chodźcie. Jakbym miał sprężynę szybkości.
A jak wiesz, że gdybym ja miał coś... Dobra, idę z ostatnim...
Tam jest patyk.
Idę z ostatnim drewnem. Mamy. Pali się! Oby się nam tylko iglo nie spaliło. Chodź, Kamil.
Do ognia.
Do... Iglo nam się zablokowało. Dziękujemy. Teraz poczekaj na noc.
O, pali się, pali się.
Ja, a, pode mną się niszczy iglo.
Nie pa...
Ej, mam zablokowane iglo.
No, nie, nie możemy wejść. Nie.
Ale pa, wejdź na...
Nie palcie się. Nie palcie się. Ten jeden ja, nie palcie się. Ciekawe, od czego te osoby dostały obrażenia. Dalej od tych prezentów? Bum, bum.
Aha.
No nie wiem, ta Maja nie miała chyba żadnych obrażeń. Bro, z czego ty się tak brechtasz? No z czego ona się brechta? Może ja też się pobrechtam. Powiedz, z czego się...
Ej, wchódź do iglo!
O matko. Powiedz, z czego się brechtasz. Wszyscy się pośmiejemy. <laughs> Powiedz, z czego się brechtasz, wszyscy się pośmiejemy. Ja.
Ej, wyłączyło mi skakanie.
No wszy- wszystkim wyłączyło skakanie. Widzisz, ja też nie mogę skakać, Kamil, to jest efekt uboczny. To jest efekt uboczny jedzenia za dużo ciasta. Jesteśmy za grubi i skakać nie możemy.
Co?
Bro, co? Dobra, napiszę kto... Kto... Polska.
Co?
To P L. Dobra, Kamil, napisz ty. Napisz ja. Ko- Costa is my brother.
O.
<laughs> O, o eight years old!
Co?
Kamil, co ty? <laughs> Dobra, nie, nie przejmuj się tym czatem.
Czemu czarno?
Co?
O dzień.
Można, można skakać, Kamil! Chodź, uciekamy stąd.
Ja idę do dziadków.
To idź, pa.
Ej, a gdzie są dziadkowie?
Dziadkowie to są w ogóle w tamtą stronę, ty idziesz w złą. Idź je, jeść śniadanie.
O, ja nie jem, nie jedz.
Naleśnik. Ale to chyba trzeba go upiec. Nie jedz. Placki są zabronione.
Trzeba je ugotować. A, że nie są ugotowane. Ty, to dobrze, że ich nie jedliśmy.
Ja jadłem.
Ja nie. Trzeba znaleźć zestaw pa pakiecznicy, czy jak on tam się nazywa. Gdzie jest zestaw pakiecznicy? Ja chcę ja, ja, gdzie jest zestaw jajecznicy? No gdzie jest święty Mikołaj? Ja się pytam. To jest główne pytanie. Ten odcinek z godzinę będzie miał. Dobra. Dajcie nam jakąś epicką walkę, nie wiem, z Grinchem. Albo z tym jego psem. Albo z tą babką z Grincha. Wa- dajcie nam epicką walkę z nimi. I z naleśnikiem. Płaskim jak ziemia. Gdzie jest zestaw kuchenny? Gostki. Gosteczki, wychodzić nie potraficie. Dziękuję. Cipcia. Cipcia, co?
Zjadłem, a nie gotowałem.
Hipcio, hipcio. Nie, nie potrafię czytać techników. Bacon ma mało życia! Ej, bo wszyscy chyba mają zadane życie poza tym ośmioletnim bratem.
Ej, weszłem do ciebie. Ej, masz okulary, Grześ.
No.
Ja widziałem przez te okulary.
Kamil! Nasz największy wróg. Obbi.
Nie, ja nie lubię obby, ja się wracam.
Kamil, musimy to przeżyć.
Dobra, spróbuję przeżyć. Może zginę. Ale...
Kamil, nie rób tego na pierwszej osobie. Rób to tak, jak miałeś wcześniej, wszystko inne. O, tak będzie lepiej. No już ci się tak coś popsuło, nie wiem. O nie! <laughs> Ja mam rację tego naleśnika. Jezioro, nie dotykaj zamrożonej wody. Bo co się stanie?
A co się stanie? A. Wpadłem.
I zginąłeś? Ja...
Powróć do lo...
Nie, od... <laughs> No, widzowie, to był koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Naraz padam.